Panie Grzegorzu, jak nastawienie przed jutrzejszym spotkaniem z mistrzem Polski, Asseco Prokom Gdynia?
No na pewno podchodzimy z szacunkiem do przeciwnika, będziemy chcieli zagrać twardo w obronie i wierzymy mocno, że zaczniemy sezon od zwycięstwa. No jak można myśleć inaczej, jak tylko pozytywnie.
Jak to wygląda w Pana przypadku? Prowadziłem taką małą ankietę wśród koszykarzy Zastalu przed meczem, przed ważnymi spotkaniami, przed meczami w lidze. Nie wiem, wieczorem przed meczem, w dniu spotkania, koncentracja, jest stres, wiadomo, jak, jakie Pan ma sposoby, żeby sobie z tym radzić?
No na pewno pogranie w gry wideo, stresowanie się gdzieś, nie myśleć, nie myśleć o meczu w dniu meczu, no i to co zawsze, czyli dobry, dobry obiad i na salę i do boju.
Z tego co widać, to jest chyba już wszystko ok, ale wolimy jeszcze zapytać, jak tam, jak z kontuzją oka, czy już rzeczywiście wszystko w porządku?
Nie, wszystko już jest w porządku. Najgorsze były pierwsze dwa, trzy dni, wtedy ten obrzęk był naj, największy, teraz już to wszystko zeszło i ból głowy minął, także już jest wszystko w porządku.
Jest Pan jeden z niewielu graczy w drużynie, którzy grali już w Ekstralidze. Jak Pan myśli, pomoże to ekipie i Panu?
No na pewno już nie mam już tam dwudziestu lat, czy dwudziestu jeden, dwóch. Na pewno już grałem, może nie było to jakieś po trzydzieści czterdzieści minut, ale już gdzieś tam przetarłem się na ekstraklasę, no i myślę, że to tylko może zaprocentować. No a jak to będzie, to się okaże.
W zeszłym, w zeszłym sezonie był Pan, że tak powiem, miał pełne miejsce w pierwszej piątce, był jeden z lepszych zawodników. Teraz to miejsce w pierwszej piątce może być z tym różnie. Jak Pan się czuje w tej sytuacji?
No, najważniejsze jest to, żeby drużyna wygrywała, to czy będę grał w pierwszej piątce, czy wyjdę z ławki, to nie ma dla mnie znaczącej różnicy, bo jeżeli będę dobrze grał, to będę długo grał. Także pierwsza piątka czy, czy z ławki naprawdę nie ma różnicy.
A, ostatnie pytanie, jaka jest atmosfera w drużynie? Trener Herk w jednym z wywiadów mówi, że jest super.
Dokładnie, potwierdzam te słowa, nie ma żadnych zgrzytów, wszyscy czujemy się ze sobą naprawdę dobrze, nie ma podziałów, jest, atmosfera jest naprawdę dobra.
Dziękuję, powodzenia.
Dzięki.